Siema, siema, witam w drugim odcinku z gierki Minecraft. No, mam nadzieję, że się spodobał tamten odcinek. Jak tak, to możesz i na tym zostawić lajka, suba. Byłoby mi miło. Kurwa. Uff, już się język plącze. Dobra, co, skończyliśmy? Mieliśmy rozjaśnić grę. Jednak się rozjaśnić gry nie da, bo mam na 100%. No i więcej nie udźwignie. Lecimy dalej zwiedzać kopalnię. <clears throat> Może znajdziemy coś. Złoto jest, no nie ma co gadać. Co to jest? Jakiś chwast. Nie, do tego złota to jest tyle, że masakra. Będę jabłka robił złote sobie. O, właśnie, zrobię sobie zaraz koksa. Chodź, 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 chodź. Kurde, ale mnie wywalił do tyłu. Gdzie ty tam lecisz? Gdzie ty tam lecisz? Co tam jest ciekawego? No, nie topisz padł. I się spalił. No, tutaj nic nie ma więcej. Nie ma. Trzeba w dół zejść, zobaczyć. No coś tu jest, no złoto. Sorry, ale trochę ciemny odcinek będzie. Ale nic na to nie poradzę, no. Mniej więcej coś tam widzę. Ale już zaraz wychodzimy z kopalni tej. Co jest, no? Daj wyjść. To tak świeci. Ostro. To pusto, pusto. Co jest, ty kurde? Trzy klaście jeden. Prawie mnie ubił. Muszę ogarnąć sobie wiaderko na lawę. Mogę lawę tamtą zabrać i przepalać lawą, żeby lepiej było. Co to, co to? Złota. Myślałem, że coś lepszego.
Pusto, pusto. Złoto. Jeszcze jakaś odnoga? Pusto. Dobra, co? Idziemy w dół po diamenty. Kurde, nie wiem, czy mi tyle tego złota potrzeba w sumie. Dawaj, kurde, pusto, dobra. Idziemy w górę. Nic tu nie było. Kopiemy się do góry. Od razu wykopiemy jakieś macy sobie. Macy. Materiał budowlany. Szybko pójdzie. No. O człowieku. Nie no. Muszę się wykopać już. Nie ma co. Nie eksplorujemy tego, idziemy dalej w górę. Tylko może o tak o zróbmy, zakopmy się. Jeszcze sobie wykopię te złoto. Dobra, mury powstały. Złoto wykopię. I idę dalej w podróż. Złoto zawsze się przyda. Jeszcze muszę szamę przepalić sobie. Słabo to wygląda. Z życiem u mnie. Dobra. <laughs> Dobra. Dwa mięska są. Muszę pochodnie trochę zrobić sobie. Dobra, dawaj za maksa. Już niech stracę.
Dobrze, że te piecyki się stakują. Ale lipa by była, jakby się nie stakowały. Dobra. Idziemy. Lecimy do góry, kopię się dalej. No co jest, kurde, ile tego było? Bez przesady, aż tak głęboko chyba nie schodziłem. Oby nocy nie było. Słabo będzie. No dawaj, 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 ile jeszcze? Jechałem do grupy ten odwiert. Myślałem, że będzie... Kurde, gówno widzę, czekaj. O, dobra, jesteśmy już blisko. Jakby się w jakiejś górze tam ostrej nie wykopać. No co jest? O. Uff, dobra. Tylko trzeba jeszcze i wywalić. Te niepotrzebne. To tak, to mi będzie niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne w sumie. To też mi jest niepotrzebne. To też mi się nie przyda do niczego. No co jest? Andezyt też nie. Ziemia niepotrzebna. To mi niepotrzebne. <laughs> Chyba tylko to, co mam, to mi się przyda. Dobra. Wsio. No, widzicie? Dzień w sam raz wstał. Muszę wywalić to jeszcze. Wziąłem przy wyjściu, dobra. Pięknie. Tropiki. Chyba tam pójdziemy. Do tych dwóch wież, czy tam trzy wieże.
Wow. Zabrało mi pół serduszka. Kurde, teraz całe. Zanim ja tam dojdę, to umrę. Wow. Co tu ciekawego mamy? No właśnie nic nie za bardzo. Patrz. No nie wierzę. Kopalnię znalazłem. Jeszcze tyle sieci. Dobra, ja sobie tutaj zrobię tego. Essa. Macie tam coś? Nie wiem, ale te sieci sobie wezmę, no. Się przydadzą. Jakiś łuk zrobić czy coś. O. Kurde, ile tego piachu spadło. Ma we mnie wyjebany. I co, nic tu nie ma w tej kopalni? O, jedna skrzyneczka na skrzyczka. I co tu? I nic w niej praktycznie nie ma. No, też żelazo mogę przygarnąć, no. Etykieta też mi niepotrzebna. Pochodnie też się przydadzą. Dobra. Jeszcze tu coś było. No słabo, słabo. Pusta kopalnia. Się wyprowadzili. No, jakiegoś szkieleta, coś tu słyszę. A. Tutaj jest. Ja byłem tutaj? Nie, tutaj chyba nie byłem. A, goni mnie. Kurwa. Goni mnie. Dobra. Udało się uniknąć śmierci z jego ręki.
I co? Pusto? O. Co jest? Ten pająk mnie atakuje. Się odklejony. A, to była ta. Patrzyłem tu skrzynkę. No nieźle. Nic tu nie ma. Jedziemy dalej. Nie będziemy się tutaj kręcić. Słabo. Muszę moją marcheweczkę zjeść. Marcheweczka, marcheweczka siły mi doda. No co jest to? Dobra. Poszli. Gdzie ja szłem? A, w tamtą stronę. Dobra, bo zaraz umrę. Dawaj, wychodź. Światy, a nie ty jeden. Co to? A, to królik. Ja myślę, co to za białe gówno jakieś biega. Przestraszyć mnie chciało. Dawaj, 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 dawaj. Nic tu nie ma, ale za to jest pustynia. Może na pustyni znajdę coś ciekawego. Tu patrzę. Jaki kamień. Kamień, kamień, kamień. Chuj wie. Coś z tego. Kurde, no muszę jakiegoś świniaka ubić. Zdechnę z głodu. Albo zacznę te jabłka złote żreć. Co tu się dzieje? Ale głęboko. Kurde, zaraz ośmiornica mnie jakaś tego zeżre, czy rekin, czy coś. Będzie.
<laughs> Co, tu nic nie ma? Pusto. Ale obok coś widziałem. Ty, gdzie ja wpłynąłem? Ziomuś. O, tutaj chciałem. No nieźle. Szkoda, że już nie można stawiać sobie tych, jak to się nazywa, drzwi, żeby oddychać pod wodą. Co, tutaj też woda? Aj. Dobra, jem tego koksa. Musiałem zjeść tego koksa, no. Tylko szkoda, że tak mało głodu on daje. Co? Pusto. Pusto. Kurde, no. Diamenty, dajcie diamenty mi. O, tam jest jeszcze coś. Wow, wow. Widzę diamenty. Chyba. Mam nadzieję przynajmniej taką. Patrz. Co tu jeb, nawet nie mam na kilów. Ty, śmiechem żartem, nie mam na kilów. <laughs> Ostro. Dobra, teraz mam. Wyprawa po diamenty. No dawaj, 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 szybciej, szybciej.
Dobra, nie ma co niszczyć niepotrzebnie. Dobra. Tu zostawiam pochodnie, że tu jest wyjście. A, to były diamenty, pokaż mi to. Taki chuj. Tam coś się kurwa świeci niebieskiego, ty. No to woda chyba jest. Patrz, kopalnia. Druga. Kurwa. Wypadł mi z tym. Patrz, ile tego towaru mamy. Tylko szkoda, że to nie diament. Kurde. Weźcie, dajcie mi diamenty. No, i też nie ma diamentów. I to tak, wywalę to, wywalę, to wywalę. Na razie mi się nie przyda. To wywalę, to wywalę. To wywalę, to wywalę. To wywalę. Łuk też w dupie. O. Wow, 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 wow. Gorąco było przez chwilę. Tak, to wezmę do żarcia, to. No, trochę już mam tych surowców, nie ma co gadać. Tylko, o. Dobra, wsio. A jeżeli to. To tu mamy redstone, to. Na razie ten czerwony syf nam niepotrzebny jest. Co jest? Ja jeszcze go nie ubiłem. W ogóle mam włączone, że tego, że nie wybuchają moby, znaczy wybuchają, ale terenu nie niszczą. Kurwa, ale za to mnie mogło zranić.
Nie no, muszą gdzieś tu być diamenty, no. Lapis lazuli, dobra, wezmę. Od razu szamę jakoś ogarnę. Co już, czemu one ten głód tak szybko schodzi? Ty, no ilu ich jest? Posrało? No nie za ciekawie to wygląda. Ja się podbuduję jeszcze z dwa. No kurde, no te chwasty wyglądają jak diamenty normalnie. No i po co ja tu przyszłem? Nic tu nie ma. To jest diament. Ta, na pewno to jest diament. Jak nic. Tym razem. Tym razem coś z tego będzie. Co to za twardy syf? Ale cegła twarda. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy po niego. Sam raz, ostatnie dwa te mamy. O, towaru do jedzenia. Patrz, diament. Nie, redstone'a nie potrzebujemy na razie. Ty, patrz, co tu się dzieje. Ej, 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 ej. Się zraniłem. Patrz. Jaki diamencik. O, mamy go. Tylko szkoda, że jeden. Że zaraz tutaj gdzie znajdziemy. Dobrze, że tu większej tej dziury nie było. Grubo by było. Tam coś jest jeszcze. Patrzcie.
Kurde, na niskim poziomie jestem już. Diament. Jest, tam na suficie tam diament jest chyba. A nie, to też gówno na suficie może rosnąć? Ja myślałem, że tylko na ścianach. Kurde, kopalnia to pierwsza klasa, co nie? Może nazwę tego. Serię, kurde, z życiem górnika. Patrz. Dwa. Dwa diamenty. Ty. Świr ty jesteś? U. <laughs> Kurde. Ale to obraz zarąbisty. Wykopki, wykopki. Mamy go. Najsik. Ile ich? Kurde. Diamentowe szaleństwo. Patrz, jeszcze tam. Nie, jednak myślałem. Aj. Słabo, że żarcia nie mam. No. Co tam się dzieje? Szkoda, że nie można jak w tym. W The Forest po prostu sobie rzucić tego. Flary jakieś tam w dół, w pizdu, żeby oświetliła. Raz woda, raz lawa. Woda, lawa. Patrz, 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 patrz. Gdzie gnoju? Jest tu coś ciekawego, wartego mojej uwagi? Dawaj, zeżrę mięso po nim. Aj, towares. Ile mi dasz? Dobra. Dało mi wszystko. No co jest? Płyń w górę. Dawaj, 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 dawaj. Zaraz zejdziemy sobie obok tutaj. O kurde.
Patrz, diament tam jest. O kurwa. No co, tu wszędzie lawa jest? Bez przesady. Co, wypłynie pewnie tutaj. A jak? Patrz, skok. Hu. Skok wiary. Slime. Slime ballem będzie miał pewnie. Zajebiście. Zrobię tłoka sobie. Dawaj, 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 dawaj. Ale prawie mnie do lawy wrzucił chłop. Mięso masz? Dawaj, dawaj mięso swoje. No kurde, czemu mięso nikt nie wyrzuca z nich? Patrz. Ja już myślałem. O, słabo to wygląda. Dobra, ale cóż. Dzięki za oglądanie. I do następnego odcinka, wariaty i wariatki. Siema.